Tylko moi starzy widzowie od lat, od 5, 10 wiedzą, że zawsze szkalowałem narodowców, bo uważam, że są rakiem. Zobaczcie to, co zrobili teraz przy okazji nowego Marszu Niepodległości, bo oczywiście sukces wyborczy narodowców i kucy, czyli narokuce mają wielki sukces, w związku z tym się podnieśli, zrobią sobie Marsz Niepodległości, kolejny, zawsze robili Marsz Niepodległości, który to przecież marsz zawsze był marszem ruchu narodowego. Nie wiem, jak teraz pisowcy zareagują na to, że będą chodzić na marsz, na którym, cytuję Korwina,
Czy nie uważa pan, że obrażanie wyborców PiS-u blokuje możliwość przekonania ich do siebie?
Nie, ludzi, nazywanie idiotów idiotami jest rzeczą głęboko słuszną. Oni się poobrażają, poobrażają, ale może się któryś trzepnie w ten głupi łeb.
no to ja nie wiem, jak z tymi debilami ci razem szli w Marszu Niepodległości. Generalnie jest już plakat nowego marszu i tutaj zobaczcie, ten plakat jest bardzo ładny. Różaniec wcale nie wykorzystywany tak, że po prostu tam ośmieszająco, bo tak się trzyma właśnie różaniec, jak nóż wbijany w plecy i ta pięść jest taka i chyba wiem po prostu, jak to powstało, bo nawet chyba doskonale wiem, jak to powstało, bo tak, to robimy taki plakat na Marsz Niepodległości, że piącha nie w górę i różaniec narysuje, ale piąchy nie potrafi. A weź, zobacz, tutaj mam takie stare materiały z naszych imprez wewnętrznych. Zobacz, piącha jest, przekleisz, dajesz różaniec, będzie dobrze. I chyba tak powstał ten plakat. Dziękuję bardzo.